To już widać, co Niemcy chcą robić z wykorzystaniem know-how, które wypracowali przy okazji zakłamywania swojej winy z II wojny światowej. Niemcy wywołali wojnę, Niemcy mordowali, Niemcy palili, Niemcy niszczyli, Niemcy puścili pół świata z dymem. Oczywiście łącznie ze swoimi kolaborantami francuskimi, austriackimi, holenderskimi, ukraińskimi i tak dalej. Ale jest to odpowiedzialność Niemiec. I dzisiaj Niemcy robią wszystko przy pomocy różnych swoich Volksdeutschen na całym świecie, którzy usiłują implementować w opinii publicznej na całym świecie na przykład winę Polakom. Bo no, tak za dużo tej winy dla Niemców, więc trzeba część oddać Polakom. To wtedy Niemcom będzie łatwiej prowadzić politykę zagraniczną, a Polakom trudniej, no to wtedy kurczę dwa w jednym, no tyle zysku jednocześnie, nie? I teraz tą samą operację będą próbowali, jak rozumiem, przeprowadzić w zakresie mącenia ludziom w głowie w kwestii kryzysu migracyjnego. Niemcy otworzyli granice.